Siemanko, siemanko, no nie ma czasu na nagrywanie. <laughs> Sporo roboty, chcę wszystko dokończyć do jutra, żeby chłopaki mieli luzik. No ale no nie mogłem się powstrzymać, <laughs> mam mojego pioruna, małego. <laughs> Piorun. Piorun będzie, mówi, że będzie zalepiał oponę teraz. Mamy oponę, która ma tutaj dziurę, że paluch wchodzi, tak? O, palucha, put the finger. Put the finger.
Oh, no. Yeah, put the mushroom on.
Mały ma pomysł.
Put the mushroom on. I don't have to do it.
Mały będzie mushrooma wkładał tutaj w tą dziurę. Myślicie, że da radę? Że da radę to naprawić? <laughs> Like this or from inside? No, from inside, yeah?
From inside.
Okay, then unpress the tire.
So why don't you spit air up here?
Because it's cut. Także co, jeszcze się ciekawi, jak mały naprawi tą oponę?
I'll take the valve out as well.
Yeah. Będziemy to sprawdzać, jak mały da radę naprawić taką oponę, gdzie była taka mocno przecięta jest. Oczywiście, że nie założymy takiej opony, ale chcę sprawdzić, co mały tutaj wykombinuje z tym. Mały.
Oh.
Piorun, to jest piorun. <laughs> Słuchajcie, to jest mój mały piorun. Niech powalczy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja muszę silnik wkładać. No mówię, nie ma tego czasu trochę na te nagrywanie, ale to nic. Zaraz wrócimy do niego. Zaraz do niego wrócimy. Na chwilę odlazłem, ale mały już mnie woła, także wracamy zobaczyć jego progres. How you put the mushroom?
I've never put the mushroom on, huh?
Then...
You take it off the rim, innit? Tire comes off the rim.
No, yeah, but how you want? Just open one side. Try to put the mushroom there.
I've never done it, I don't know.
That's why you have to do by yourself, yeah? Why you? How many times I told you how I teach you, yeah? How? No.
What, the mushroom? Never told me the mushroom.
But this is for you, job for you. Żeby on go włożył i naprawił tą oponę. Take the tire off. No dobra, niech ściągnie, no. Oje. Niech ściągnie tą oponę, zaraz wrócimy, bo no nie mam czasu tak stać przy nim. Aczkolwiek, słuchajcie, no co tam, i tak nie nagrywamy filmów dzisiaj, bo nie ma na to czasu za bardzo. To jeden film może być dłuższy z moim piorunem. Mój mały piorun. Where is the cut?
Right then.
Where? No, no, it's not this one.
It is.
It's not.
It is. I can guarantee you it's that one.
It's not that.
Yes, it is.
It's one more.
Wait.
Other side. From inside, yeah?
So take the whole tire off then, isn't it? Is that one? I know it's that one.
No, it's not.
I know it is.
It's not. I show you. If you're wrong, you know what you're gonna do. You know? <laughs> Piorunie, ty.
Yeah. What do you want to have? You think you're funny?
Ty mój mały piorunie. Don't be funny, yeah? I show you, it's from this side. Stop! No kurwa, no. No gamoniu, no. No kurwa, no człowieku, no. On zabije mnie, kurwa, przed wyjazdem do Polski i jeszcze siebie. Okej, and?
Okay, show me. Where's that side now? Show me, show me. Show me. It's that side. I know it's that side. It has to be that side.
Ale się jeszcze pyskuje na mnie tutaj. Broń.
Right there. It's that side.
Oh, it's here.
You're flinging his red.
Okay, put the mushroom.
What are you thinking?
<laughs>
How do I put the mushroom? Go on, tell me.
From inside, yeah?
Where's the cock from?
Here. <laughs> Dalej, a co to za finger wychodzi? Mały, co to za finger wychodzi tutaj? <laughs> To zobaczcie, kurwa. No, it's that side, it's that.
It's this here. It's right here.
Okej. <laughs> Włóż tam ten łeb swój, O! Co to wychodzi? A co to wychodzi?
What do I do now?
O, jaki lulek. <laughs> Pull the lula. Okay, put the tire back.
Magic! Huh?
Put the tire back and fill up on the rim.
Wait.
And fill up.
Where this?
Yeah, then we cut later. Put the tire on the rim. <laughs> Oczywiście, że przyuczenie, jak gdzie możemy łatać dziury. Oczywiście. O kurwa, z pędzlem to dla mnie. Było przyuczenie, gdzie można naprawiać, w jakich miejscach można naprawiać.
I want to the tire, man.
Będzie to trzymać, czy nie będzie? Długi film. No ale nie jest, no jestem ciekaw, czy on będzie trzymać powietrze, czy nie, no panowie, no. <laughs> Z wentylem. Yeah.
Kurwa, sam jestem ciekawy, <laughs> czy to ma miejsce łapy wciągnie. Okej, stop. Pompujemy? Mały. Dobra. I teraz wyślę go do Maćka, niech dla Maćka pokaże, co zrobił ten mały.
Kurwa.
O. See?
You got a problem.
And here one more cut. Then what we do?
Change tire.
Change tire. That's very good idea.
Right down.
<laughs> Swear down. Pozdrawiam serdecznie, życzę miłego dnia. I do zobaczenia w Polsce. W piątek, sobota, niedziela i poniedziałek od samego rana będę w Polsce. Będziemy walczyć. Także pozdrawiam serdecznie, życzę miłego dnia. Gabriel Auto Clinic.